Michał Kita po gali K S W sześćdziesiąt pięć, szybkie zwycięstwo. E, jak po walce, powiedz mi, poczułeś te low kicki Samociuka?
Gdzieś tam nogę mam trochę obitą, widzicie, nie? Zaczyna puchnieć. Nie, nie w momencie tego, tylko jak już walka się skończyła, już ta adrenalina schodzi, to gdzieś tam poczułem.
Michał, powiedz, czy zwycięstwo na śląskiej ziemi smakuje jeszcze lepiej?
Bardzo, bardzo dobrze i cieszę się, że sprawiłem du- dużej, licznej grupie kibiców mnie wspierających radość.
Na skrzydłach, na plecach Izu Ugonoha i twoich, Marek, miał się wybić do góry, ty go szybciutko sprowadziłeś do parteru.
No i wygrałem. No. Taki jest sport, ale tak jak powiedziałem już wcześniej w wywiadach, to jest jedyna droga dla takich chłopaków jak Marek, żeby do czegoś dojść, bo obijanie górków na po, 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 po dwór, jakichś po, podmiastowych galach nie, nie prowadzi do niczego wielkiego i jeżeli będzie dobrze prowadzony, będzie miał dobrze w głowie poukładane, to taka przegrana tylko na plus i wyciągnie wnioski i może z niego być naprawdę fajny, ciekawy zawodnik.
Michał, a to by ta walka co dała rankingowo, bo mają powstać rankingi w następnym roku. Myślisz, że jesteś blisko do powrotu walki o pas?
Blisko, może, no nie no, teraz już tam wiem, że jest zaplanowana walka o pas Stosic i De Fries, to nie ma się co ukrywać, no ale coś tam się będzie działo, tak, więc bez przesady, nie? Jak dajcie mi kogoś, wygram z kimś i to wtedy mogę odpowiedzieć na te pytanie gdzieś tam następ, po następnej walce, nie?
Ile było żartów w tym, że nie wiedziałeś tak naprawdę, z kim walczysz, czy to była...
Nie było żartów, tylko tak jak mówię, dowiedziałem się praktycznie na sto procent z internetu. Parę dni wcześniej, zanim poszedł trailer, e, ktoś tam mi gdzieś oznaczył w jakichś portalach, czy gdzieś tam przez przypadek weszłem, ale na, ja po prostu już od wielu miesięcy wiedziałem, kiedy walczę, gdzie walczę i datę i, i, i wbiłem sobie do głowy po prostu pojedynek. Obojętnie kto by to nie był, nastawiłem się na pojedynek. Dla mnie to naprawdę nie miało znaczenia.
Spodziewałeś się, że ta walka będzie tak krótka?
Nie no, ja nie ukrywam, ja już decyzji sędziowskich nie będę zostawiał sędziom i, i albo w pierwszej rundzie, albo w drugiej by było przed czasem. Nieważne w którym kierunku.
Spełniłeś wszystkie swoje obietnice. Jesteś z siebie zadowolony po tej walce, czy uważasz, że mogłeś jeszcze coś?
Ja jestem zadowolony, że, że, że wygrałem i wiesz, gdzieś tam dawno też nie wygrałem przez Ground and Pound, tak? A wbrew pozorom to lubię, no i a że sobie upodobałem stójkę, lubię się bić w stójce, e, mimo że wywodzę się z zapasów, to teraz po prostu będę to łączył i to, i to, i, i będą znowu mocne efekty tego.
To była po prostu masakra.
No to wy, wam, wy to już ocencie, nie ja. No ja zrobiłem swoje, do czego wykonałem swoją pracę. Tak naprawdę ludzie nie wiedzą, ale nawet jak nie walczę, to trenuję przynajmniej raz dziennie, czyli sześć treningów w tygodniu. No, jak walczę, to trenuję dziesięć jednostek treningów, e, treningowych w tygodniu, tak? E, jest to, co kocham, to, co lubię i dopóki mogę i się czuję, to będę to robił.
Ale Michał, nie wyglądasz na jakoś super szczęśliwego po tej wygranej. Nie wyglądasz na jakoś super...
Nie, jestem po prostu zmęczony i w sensie takim, wiesz, bo to obciążenie psychiczne było, bo gdzieś tam dwie przegrane, mimo że wiesz, walczysz o pas, to w Polsce macie przykład Janka Błachowicza, tak? Przegrał walkę o, o tytuł i jest kurwa jechany jak błoto, jak dno, jak to, tak? A ktoś tam na podwórkowej gali, czy tam podrzędnej z niego robią nie, nie wiem kogo. No tacy są kibice, więc jeżeli większość tych hejterów, znawców i tych wszystkich internetowych trolli jesteś tak, tak dobry jak twoja ostatnia walka, no to okej, jestem dobry i cieszę się.
Michał, twoje trzecie zwycięstwo na K S W. Masz już jakieś plany na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, czy, czy czekasz po prostu?
Szybciej wrócę niż wam wszystkim wydaje. I tylko tyle mogę powiedzieć.
Jaki był plan na walkę?
Wygrać. No nie no, tak jak powiedziałem, obojętnie, jestem na tyle doświadczonym zawodnikiem i gdzieś wytrenowanym, że nie boję się naprawdę żadnej płaszczyzny, czy to będzie z pleców, z góry, w stójce i, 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 i taktycznie było tutaj, żeby te pierwsze minuty, dwie, co się będzie działo po prostu i reagować na to, co się dzieje, tak? No i tak jak mówię, gdzieś tam Marek do końca nie chciał wejść we mnie, myślałem, że bardziej się we mnie będzie chciał wejść, atakować, więc ja musiałem troszeczkę wymusić tempo, wymusiłem na nim te low kicki, dwa, trzy przyjąłem, tak jak mówię, gdzieś tam później już po walce gdzieś poczułem, ale to też jest taktyka, żeby go niech kopnie dwa, trzy razy i stanie w miejscu, tak? Ty skracasz dystans, możesz wejść, możesz trafić, możesz wszystko, tak?
Wiele razy wysyłano cię już na emeryturę, już jedną nogą można powiedzieć, że byłeś blisko.
Ja zdecyduję, nikt, nikt inny, tylko ja zdecyduję, kiedy ja skończę i to będzie tylko i wyłącznie moja decyzja. Żadnego organizatora, żadnego, nie wiem, znawcy, czy jakiegoś portalu, czy hejtera. To jest moje życie, ja będę o nim decydował. Jest wszystko.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo, pozdrawiam serdecznie i dziękuję wszystkim moim sponsorom. Hej.